Doberek, jak się macie? Ja was witam w kolejnym odcinku z gry Grounded. Jaki jest dzisiaj pomysł? Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku pokonaliśmy Szmektora, który tutaj <laughs> był w tajemniczym laboratorium. Dzisiaj plan jest taki. Nie, nie będziemy robić miksarów. Miksarów nie będziemy robić. Na pewno jeszcze nakręcę odcinek z tego miksara, który się tutaj znajduje, ale jeszcze nie teraz. Dzisiaj będziemy rozbudować nasze sieci tyrolek. Na pewno chciałbym dać co najmniej dwie tyrolki. I nie będę robić na pewno tyrolek do każdych miejsc, będę robić do obrzeża mapy. Czyli na pewno chciałbym zrobić, to było chyba tutaj, tak mi się wydaje, że było to miejsce. No, tak mi się wydaje, że to było jakoś tutaj. I w takim wypadku, jak nasza wieża jest o tutaj, to możemy zaskoczyć w każdym z tych miejsc i mamy tak naprawdę tyrolki do tych już miejsc. Tak samo myślę, że w tę stronę zrobimy podobnie oraz tutaj. A później, ale to już raczej po odcinku zrobię jeszcze tyrolkę tutaj. Bo jak widzicie, mamy tutaj, zrobiłem już dodatkową tyrolkę o tam, do tego grilla. <laughs> Niestety nie można sobie upiec tam żadnych kiełbasek, na przykład kiełbaski z mszycy. Ale to by było w sumie fajne, jakby można było sobie upiec tam kiełbaski, nie? Jakby to działało na przykład jak ognisko, nie? Że przystawiamy sobie taką mszycę i ta mszyca jest pieczona w tym grillu oczywiście. Albo ogólnie, nie? Po prostu trzymając mszycę w ręce albo rzucając na przykład, bo ja już nie wiem, czy się da rzucić mszycą, ale przynajmniej ale na przykład upuścić, nie? Upuścić mięso podczas gdy jesteśmy w grillu albo ogólnie w jakichś ciepłych okolicach i to nam się automatycznie ugotuje. Coś jak z tym systemem zabijania przeciwników tą różdżką. Coś w tym stylu. Tam mamy zadanie fabularne z questa. Nie idziemy tam tego robić teraz. Nie będziemy, mam na myśli. Tak, bo to jest, jak widzicie, trzy miksery. Mikser moduł A, B i C. I to musimy brać. To jest takie jedno wielkie... To jest taki mikser ostateczny, prawda? Po prostu przechodzimy tutaj na koniec gry, jak już robimy tego ostatniego questa, finał można by powiedzieć. I musimy tam obronić tego miksara. I to nie jest właśnie tak, jak widzicie, zwykły mikser, tylko są tam trzy, taka jest różnica. I tam chyba tak się wydaje już atakuje Black Ox Beetle. Black Ox Beetle atakują, więc trzeba być tam naprawdę gotowym, bo Black Ox Beetle to jest naprawdę solidny przeciwnik, z którym nawet jak się ma najlepszy ekwipunek, nie można żartować, bo można mieć kłopoty, bo nawet pomimo tego, że nawet jak się ma najlepszy możliwy ekwipunek, to on potrafi to obrażenie zadać bardzo wysokie. Tak więc trzeba na to uważać. Dobra. Zbierzmy sobie gumę, gumę biorę zawsze, zawsze jak się może przydać. Ostatnio mi się zaczęła kończyć brukselka, jak się to nazywało? Mięsista brukselka bodajże. I miałem z tym całkiem duży problem, bo musiałem poczekać kilka dni w grze i porobić nic. <laughs> I po prostu na awku sobie siedzieć. I żeby znaleźć sobie Te mięsiste brukselki na walkę ze szmektorem, prawda? Oczywiście mogłem je zrobić. Czy jest kolejny miksar? Naprawdę? <laughs> No dobra, nie narzekam. Oczywiście mógłbym sobie zrobić zwykłe, ale zwykłe są dużo mniej efektywne. Dobra, no to mamy content na kolejny mini odcinek. Jak się tam wchodziło na górę? Chyba pamiętam. Tędy? Nie, nie tędy. Ale może tędy się da, zobaczmy. Bo ten nie próbowałem. Nie, tam trzeba wejść na górę. To jest kosiarka, nie? To teraz jesteśmy pod kosiarką, jak widzicie. I tutaj musimy się dostać na skrzynkę z narzędziami, która jest o tutaj, tak, jest tutaj, jak widzicie. Dobra, no to włazimy. Potem się tutaj właziło, tak. Po innym chyba, a nie, potem, tak, po tym. Teraz tutaj na to, a jak się tutaj skakało? A nie pamiętam, czy faktycznie po tym się skakało? Chyba tak, chyba po tym tak się... Nie, nie po tym. Gdzieś tutaj. Pamiętam dobrze, że tędy się tutaj właziło. Właśnie po tym tutaj. Po tym? Może ze złej strony podeszliśmy. No, możliwe, że podeszliśmy ze złej strony. A nie, dobra, widzę. Po tym tutaj śrubokręcie. Tak. Rakieta Wormholes? Co? A, dobra, to są tej kwaśne cukierki. Ja tam jeszcze ani razu... Nie, na pewno tam byłem, na pewno tam podeszłem, tylko to jakiś jest zbugowany najwyraźniej hitboxy tej lokacji. Ja tam byłem już. Dobra, teraz skaczemy tutaj, wskakujemy na to. Okej. Dobra, jesteśmy i mamy. Teraz tutaj nam będzie potrzebny oczywiście mniszek, żeby przelecieć. Chwilę mi się wydawało, że tutaj coś widziałem. O, patrzcie, tu coś jest. Tam coś jakby zbugowana tekstura, albo nie zbugowana, może po prostu coś tam jest. Dobra, mamy dwa prochy strzelnicze. Nadal nie wiem, czy te prochy strzelnicze się odnawiają, bo chociaż powinny się odnawiać, bo przecież z nich się robi przedmioty, które nie są, które są które się zużywa raz, prawda? Ogólnie używalne przedmioty, nie? Takie jak właśnie flara czy wybuchowe strzały. Więc no powinno, dobra. Teraz tutaj nas czeka walka najprawdopodobniej. Gdzieś ja bym najlepiej po prostu obok nich przebiegł. Bo no <laughs> to nie, ja się z nimi nie chcę, ja się ich boję, ja stąd wypierniczam, do widzenia. I leci do mnie, leci do mnie, zaraz mnie walnie. Okej, już myślałem. Ok, ten już na pewno. No właśnie, no właśnie. Chciałem go zablokować, nie zdążyłem niestety. Ale na szczęście możemy sobie użyć małe co nieco. Teraz skaczemy tutaj. Okej. I do samego końca tam możemy przejść teraz. Chyba da radę przelecieć nad tym pniem, tak mi się wydaje. Znaczy no, żeby się nie zablokować nad tym pniem. Jak będziemy jechać w górę, trzeba na to uważać. Nie do końca wiem, gdzie jest ten Minute Molar. Prawdopodobnie jest gdzieś tutaj zablokowany na tych drabinkach. Ma na myśli to tutaj, nie? Te dynksy. Nie wiem, jak to się nazywa. No to no w każdym razie te metalowe pręty, które łączą jedną część drabiny z drugą.
Dobra. Skaczemy teraz tutaj, wchodzimy, tylko tutaj trzeba uważać. Oczywiście ja zapiszę grę, bo <laughs> dużo, dużo razy mi się tutaj przydarzało spadać. To jest taki jeden etap. O, to jest chyba nawet tutaj, gdzie można bardzo łatwo spaść. O właśnie, o właśnie, więc trzeba uważać. Teraz tutaj na to trzeba wskoczyć. I skaczemy teraz tu. Dobra, przechodzimy. Idziemy tutaj. Teraz tutaj i tutaj. Tylko teraz sobie tak zdałem sprawę troszeczkę, wiecie, że tak trochę spierniczyłem, bo <laughs> będę musiał teraz donieść tutaj. O, tutaj dokładnie w to <laughs> miejsce sześć tych łodyżek, więc trochę mi to zajmie, aczkolwiek widzimy się za chwilę. Dobra, mamy to zbudowane, jak widzicie, już noc aż zapadła, <laughs> aż zapadła, bo tyle czasu mi to zajęło. Zdecydowanie więcej czasu niż się spodziewałem. Na pewno jakbym miał chociażby hełm z mrówki albo jakąkolwiek część zbroi, to dużo szybciej bym to zajął, bo tak naprawdę musiałbym obejść tylko raz, a nie dwa. Dobra, gdzie to jest? Bo tak trochę... No nic stamtąd nie widzę. Dobra, zobaczmy. Najbardziej po prawo to będzie tamten, tak mi się wydaje. Ale na wszelki wypadek zapisałem grę 47 sieci. To jest tak okropnie dużo. 47 sieci to ja jeszcze nigdy nie widziałem. To jest naprawdę strasznie dużo. Ale dobra, niech będzie, na szczęście nie zahaczamy tutaj o pieniek, co mnie bardzo, bardzo satysfakcjonuje. I czy to będzie ten? No widzicie, tutaj tak naprawdę także możemy w każdym momencie zeskoczyć, jak gdyby nigdy nic. Na pewno myślę, że zrobię gdzieś tutaj, może na tym pieńku właśnie. Albo nie, nawet nie trzeba chyba aż tak robić tej tyrolki, nie? Chyba nie jest aż tak potrzebna, żeby robić jeszcze tyrolkę, która będzie tam na górę nas zniosła albo w tamtą stronę. Nie, raczej nie będziemy czegoś takiego robić. Swoją drogą zobaczcie, że to jest prawie płaskie, nie? Więc bardzo podobna wysokość to jest. I no, oczywiście punkt docelowy jest wyżej niż nasza wieża tyrolkowa. I tak, widzę, że bez problemu tutaj sobie dojechaliśmy. No to co ja teraz robię, to jadę na dół. Biorę nici, prześpię się na szybko, kimnę się i lecimy do następnej. Bo tak bardzo dużo nici muszę produkować. Widzicie, jak taka jedna zajmuje aż 50, no to to jest naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo dużo. Więc tutaj w tym wypadku to te wszystkie tutaj maszynki, te wszystkie kołowrotki działają tak naprawdę cały czas. Cały czas, za każdym razem jak tutaj wchodzę, to je nastawiam, żeby one zawsze działały i żeby jak najwięcej tych lin się tutaj wyprodukowało, bo to naprawdę ich potrzeba bardzo dużo. I tak, na jedną taką turę produkuje się 35 bodajże, Lin? No, 40. 40 jak widzicie. Więc też pokaźna liczba. I teraz mamy też taki bonus, że możemy po prostu sobie teraz wyjść na pole, zabić parę pająków, bo nam się kończą liny. I będziemy mogli od razu drugą turę zrobić tego nawijania. Więc ostatecznie mamy 80 aż. Panie przyjemniaczku, chodź tutaj do mnie. Ja cię tutaj tylko rozwalę na szybko, dobra? Pozwolisz? Pozwolisz, że cię rozwalę? Dobra, dziękuję. O kurde, przeżył to! Co za kurde, przyjemniaczek. Już nie pamiętam, co na nich było najlepsze. Chyba pikantne obrażenia, tak mi się wydaje. Że pikantnymi się ich najlepiej biło. Zobaczmy, czy jest tutaj jakiś pajączek. Jakiś dodatkowy pajączek. Tutaj już raczej nie będzie, bo tutaj tylko jeden był. Ale tam na pewno jakiś będzie, bo one tutaj często nawet śpią w tym przejściu. Pamiętam, że na samym początku gry tutaj nie ma przejścia kompletnie. Tutaj się nie da przejść, nawet nie próbujcie tędy przechodzić, bo to jest samobójstwo po prostu. No, wysokie obrażenia od tego dostaję, z tego co widzę. Więc faktycznie jest podatny na te pikantne, bo już zapomniałem na co one są pikantne. Tak dawno ich nie, znaczy ja je biłem, ja je bardzo często biję, ale ja je biję tak, że biję je byle czym, bo rozwala mi zazwyczaj na 2-3 hity. Więc taka sprawa to jest. A tutaj akurat bijemy się z kilkoma, więc no trzeba znaleźć jakąś wydajną metodę, cholera. I tak się zabije. To nie ma ucieczki. Dobra. Mamy już chyba wystarczająco lin, żeby zrobić drugą turę, więc niech będzie. Bardzo zgłodnieliśmy. Jest to jakaś mszyca, tam przechodziła chyba. A to jest może jakaś nawet i żuka przyjmę. Będzie tutaj gdzieś jakaś... O, jest, widzę ją, widzę ją. Dobra, mamy ją. Ta. Strzelam w nie tą różdżką, bo jak widzicie są ugotowane od razu. Więc mamy też od razu jedną na zapas. Jakim cudem on tutaj przyszedł, się zastanawiam. I dlaczego tutaj przyszedł, skoro on jest bardzo daleko? Ta, będzie tam śmierdzieć mi teraz <laughs> przed domem. No dobra, mamy tutaj troszeczkę tego. Mogło być więcej, ale niechaj już będzie. Nie będę narzekać, jeśli mamy tego zawsze trochę więcej. Dobra, lecimy dalej. Lecimy dalej, nie śpimy, tylko lecimy, bo trzeba się pośpieszyć, bo już 11 minut odcinka, więc naprawdę, naprawdę trzeba się streszczać. Tamten w ogóle dalej za mną łazi gdzieś. <laughs> Chyba nawet za mną próbował biec przez chwilę, ale szybko przestał. Dobra, to następna tyrolka w takim razie będzie tutaj. Stawiam od razu, co tutaj musimy wsadzić. A może, myślałem, że może by się udało którąś z tych zablokować tutaj, ale szczerze wątpię. Bo jak widzicie, tutaj jest ta trawa, tej trawy się nie da ściąć i ona, bo ona jest taka trochę pancerna trawa, to jest. Ale niestety się to nie uda, bo raczej najwyżej bym zdołał złapać tak ze dwa mniszki, ja to raczej nic nie miałem. Trzeba mnie zabić. <laughs> <laughs> Naprawdę. <laughs> Nie. A, ja mam ze sobą cały ekwipunek z powrotem. O Boże. <laughs> Naprawdę, naprawdę, naprawdę mnie to zabiło. Ja się nie spodziewałem, że to mnie zabije. To nie tak, że ja to przewidziałem, bo ja nie miałem pojęcia, że to mnie w ogóle zabije. To mnie zabiło, jasne, gwint. <laughs> Dlaczego? Dlaczego to mnie zabiło tak bez powodu kompletnie? Tak, ale no. Widziałem też tam, że leciały z tego iskierki, więc może nie najlepszym pomysłem było w to <laughs> wchodzić, ale chciałem się przekonać. <laughs> To było niezłe. Dobra, to nasza sieć się naprawdę tutaj rozrasta, swoją drogą, jak tutaj na to patrzę. Przypomina mi to trochę sieć między gwiazdą ze Stellaris. Stellaris to jest taka gra strategiczna Paradoksu. Tam też te właśnie siatki, czy tam to się chyba nazywało hiperlinie? Tak mi się wydaje. Hiperlinie między gwiazdami też tam podobnie wyglądały właśnie. Właśnie one też były połączone takimi liniami. Bo to jest... O cholera. Bo to jest oczywiście gra strategiczna, tam wszystko jest z góry. Ale podobnie wygląda, jak się na galaktykę chociażby spojrzy z takiego trochę większego oddalenia, to to naprawdę wygląda bardzo podobnie. Tylko oczywiście jakby się patrzyło na te nasze tyrolki z góry. No tyle, że oczywiście tam to nie jest tak, że jest jeden wielki hub, gdzie się łączą te wszystkie gwiazdy, tylko oczywiście one się łączą ze sobą w sposób heksagonalny, tak by to można było nazwać. W każdym bądź razie łączą się pobliskie ze sobą, prawda? Coś jak w chemii, we wzorze strukturalnym, tak to się nazywa ten wzór, prawda? No, wpisz sobie po prostu w internecie, jak wygląda wzór strukturalny i coś w tym stylu to jest. Dobra, zaraz to doniesiemy i już będzie gotowe. Ale oczywiście, o nie, no i straciłem teraz te deski, kurde, bo już ich stamtąd nie wyciągnę. To jest jedna z rzeczy, których strasznie nienawidzę, że jak się pływa, to nie można wtedy nieść desek. To jest według mnie kompletnie bezużyteczna mechanika. Powinniśmy właśnie móc nosić deski, bo to było po prostu ułatwienie, prawda? Dużo łatwiej by się grało i dużo przyjemniej. Jakby można było coś takiego robić. Gdzie są te deski? Czekajcie, ja to gdzieś tu ściąłem? Bo już nie pamiętam. A, tam są, dobra. No więc dużo użyteczniejsze by było, gdyby się jednak dało je nosić. I widzę, że mamy tutaj idealnie 6 desek, więc idealnie, żeby postawić tamtą tyrolkę. I po drodze wezmę też mój plecak, bo nam się przyda. <laughs> No, przydadzą nam się nasze rzeczy, bez wątpienia. I teraz tak, zapisujemy grę oczywiście. I teraz tutaj skaczę. Tym razem już nie nam tak łatwo zrobić pieroga. Pamiętajcie, zapisujcie często grę, bo możecie stracić jakieś fajne rzeczy, chociażby przez buga. Możecie stracić zapis gry przez buga gry. Ja tak kiedyś miałem właśnie w Grounded, że straciłem całą mapę. To nie było akurat aż, to nie było aż tak, nie byłem tam aż tak rozwinięty, tam to był chyba, byłem na Chyba dopiero wchodziłem w tier drugi tego sprzętu i wyposażenia. Nawet bazy nie zacząłem sobie robić wtedy, więc dużo nie straciłem, ale naprawdę można to stracić. Nie pamiętam, przez co dokładnie to straciłem, nie jestem pewien, ale miałem kopię zapasową bodajże, bo sobie zrobiłem. Też tutaj nie mam kopii zapasowej, nie widzę potrzeby, bo jest bardzo niewiele przypadków, że ktoś stracił save'a, a mam niewiele, niewiele mi zostało miejsca na komputerze, bo ja mam dysk na 1 terabajt i też mam ostatecznie Call of Duty Modern Warfare i Warzona, <laughs> więc to mi naprawdę dużo miejsca zajmuje. To myślę, że będzie chyba nawet jakieś 150 gigabajtów, jak nie 200, jak nie 200. Wydaje mi się, że może to nawet dosięgnąć do 200. Aż Warzone chyba waży około 30 giga, tak się wydaje. A podstawka Call of Duty, podstawka nie pamiętam ile miała. Czekajcie, czy to nie było czegoś przypadkiem, jakieś nagrody? Tak się wydaje. Ej, tak się nie bawi, kurde. Zostaw mnie, mrówko głupia. Jak ja ci pokażę, kto tutaj rządzi. O, widzisz? O, uciekaj teraz. Nie, tam raczej w środku nic nie ma. To... A, chociaż tędy można wejść? Tak, i tutaj nic nie ma z tego, co widzę. No to idziemy. I teraz, gdzie są moje rzeczy? No bo tam jest ta jedna deska gdzieś. O, mam tę deskę, dobra. Tak, przy okazji wczoraj, jak to oglądacie, prawdopodobnie odcinka nie było, bo nie wiem, czy się wyrobię dzisiaj, nagrywam to o 16 ten odcinek, a wczoraj była niedziela oczywiście, kiedy ja to nagrywam i siedziałem cały dzień i oglądałem telewizję. <laughs> Dosłownie. Ani na chwilę nawet przy komputerze mi się nie chciało usiąść, żeby nagrać ten film. Więc niestety nie będzie. Poniedziałkowego filmu nie będzie raczej. Ale mówi się trudno, prawda? Też dzisiaj nie mam zbyt dużo czasu, żeby nagrać dwa filmy dzisiaj, więc to też raczej odpada, tak się wydaje, żebym dzisiaj nagrał i na szybko wrzucił. Bo też już jest prawie 17, więc też by mi bardzo dużo czasu zajęło, żeby przesłać film. Właśnie, mój plecak, bo jeszcze o nim zapomnę, żeby podnieść ten mój plecak. Poproszę mój plecak z powrotem. Czyli tego nie dotykać. No, ile ja bym rzeczy tam stracił. Bardzo dużo bym rzeczy stracił z tego, co widzę. <laughs> Jakbym go nie wziął ze sobą. Ale na szczęście go wziąłem. Tak, oto mamy drugą trolkę. No, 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 dawaj, dobra. I teraz ustawię tylko. Okej, adres <laughs> można powiedzieć. 14, 13, ten jest bliżej. Oj, oj. Czemu ja tracę HP? Co jest to, że ja straciłem HP? Nie mam pojęcia, ale przetestujemy, czy też dobrą tę rolkę wziąłem. Nie wiem, nie widzę, do cholery jest ten efekt soczewkowy, tak to się nazywa?
Wydaje mi się, że tak to się nazywa, nie? Że jak patrzymy na coś bliżej, to tło się nam rozmazuje. Tak się wydaje, że to się nazywa efekt soczewkowy. Nie wiem, nic tutaj nie widzę, więc <laughs> możliwe, że jakąś gafę teraz walnąłem. Istnieje na to wysoka, wysoka możliwość. No i mamy tutaj tę sieć już całkiem zrobioną. Jeszcze oczywiście co zrobimy, to idziemy i robimy tamte rolkę. Tutaj widzę, że jest kolejny akumulator, który mnie zabije, bo już tam też iskierki widziałem na nim. Mam na myśli na tych złączach. Biegunach? Tak to się nazywa? Nie wiem, nie mam pojęcia, nie mam pojęcia. Mogą się nazywać bieguny, mogą się nazywać złącza, nie obchodzi mnie to. Dobra, w każdym... Nie robimy teraz jeszcze questa fabularnego, nie, spokojnie, nie martwcie się. Okej, czyli to mogę tym rozpocząć. Ale my tylko tutaj chcemy sobie postawić to cacko. Gdzie to będzie? Dobra, tam, czyli w tamtą stronę to musi być zwrócone, żeby było dobrze ustawione, czy bardziej odpowiednio ustawione, bo tak czy siak nieważne jak to postawimy, to oczywiście się złączy, ale jak to postawimy pod gorszym kątem, no to oczywiście może się okazać, że spadniemy, znaczy, że będziemy spadać z tego, jak wylądujemy, więc trzeba też na to uważać. Z tej półki, która tutaj jest. W sumie to co to jest? Czekajcie. Tutaj te rolki. Aha, <laughs> dobra, już rozumiem. Oczywiście nie działa też na te tyrolki, znaczy na te drewno nie działa ten nasz zipar, tak on się nazywa? W każdym razie, tak, zipar to się nazywa, ta maszynka do wywożenia nas pod górę tyrolką. Tak, no ta tyrolka, ten zipar jest naprawdę przydatny. Pamiętacie, jak jeszcze mieliśmy wieżę tam, dzięki której mogliśmy wjechać na tamtą naszą, na tę naszą główną wieżę? Bo ona musiała być do góry, ona musiała być wyższa niż tamta wieża, przez co to naprawdę dużo miejsca brało i naprawdę dużo zasobów i było ogólnie bezużyteczne. Ale teraz już to nie jest potrzebne. Czy ja chcę sobie tam zrobić? W sumie zróbmy sobie tam może. Dobra. Połączenie zablokowane, dobra. O, ten użyjemy. I może jeszcze jakiś inny gdzie indziej? Nie, myślę, że takie dwa nam wystarczą. A więc tutaj i tutaj. I możemy teraz tam pojechać. Po drodze możemy też widoku sobie troszeczkę pooglądać. <laughs> Mamy oczywiście grzybki. Mamy tutaj to pole puste. Tutaj naprawdę będzie sieczka. Tutaj mamy kosiarę. Nie, to jest akumulator. Kosiara jest tam dalej troszeczkę. Tutaj mamy drugi akumulator. Co drogą, gdzie on prowadzi? A, dobra, ten akumulator tam prowadzi do tej maszynki.
Ja oczywiście jedziemy. O, widzę, że to też jest troszeczkę w górę, troszeczkę wyżej niż ta wieża nasza. Znaczy, no wieżą to ciężko, wieżą to trudno nazwać. Ale no mamy teraz sieć nad całą mapą praktycznie tych tyrolek, więc bardzo, bardzo fajnie. I tak jak mówię, możemy... O nie! <laughs> Nie! Aj, źle postawione. Ale tu w sumie możemy łatwo rozwiązać, po prostu tam dobudujemy pół podłogę. Pół tej podłogi, prawda? I będzie po problemie tak naprawdę. Więc zetnijmy sobie tutaj na szybko. A dobra, już miałem panikować, ale się opanowałem jeszcze. Na chwilę. Dobra, bierzemy te dwa i idziemy na górę. Tak, myślę, że pół podłogi tam powinno wystarczyć na spokojnie. A chociaż... Nie, na pewno nam wystarczy. Na pewno tutaj połowa wystarczy. A, dobra, widzę, bo tutaj tak troszeczkę... No troszeczkę źle postawiono, ale już nie będę tego usuwać, szczerze mówiąc. Chociaż szczerze... Dobra, wiecie co? Usuńmy to. Usuńmy to po prostu. I postawmy odtąd, właśnie. I teraz powinniśmy już móc... Czemu nie mogę jechać? A, dobra, wiem dlaczego. I teraz możemy tutaj wylądować normalnie? Tak, z tego co widzę, możemy tutaj normalnie wylądować, więc to możemy wyrzucić gdzieś tam. Niech sobie leci. Jej, wyląduje? Będzie plusk? O, zniknęło, no nie. Znaczy to teoretycznie tam zrobiło plusk, ale nie wczytało się już. Chociaż czy to nie jest tak, że to teraz się wczytało przed chwilą? O właśnie, i widzicie, dopiero teraz tam uderzyło o dno, bo po prostu zostało zamrożone. Dobra, ale to już myślę wszystko na ten odcinek. Zrobiliśmy sobie tutaj niezłą tę sieć tyrolek. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to byłoby mi bardzo miło, gdybyście zostawili łapeczkę w górę oraz subskrypcję. Jeśli podobają wam się moje filmy oczywiście. A ja się będę z wami żegnać. Życzę wam miłego dnia i pa pa.